Dzisiaj będę płukał silnik w Ursusie C czterysta jedenaście. Silnik zostanie przepłukany dwa razy preparatem T E C dwa tysiące. Producent zaleca jedną taką puszeczkę trzysta siedemdziesiąt pięć mililitrów na cztery litry oleju. Jak wiadomo, w sześćdziesiątce mieści się około dziewięć litrów oleju, dlatego zastosuję dwie takie puszeczki, powinno wystarczyć. Na drugie płukanie zaleję silnik świeżym olejem Superol. Dlaczego Superol? Superol jest najtańszy w tym przypadku. Potem wymienię filtr i docelowo wleję, y, do silnika lepszy olej Shell, Shell Rimula R cztery L piętnaście W czterdzieści. Dlaczego robię płukankę? Płukankę robię dlatego, ponieważ silnik ma strasznie niskie ciśnienie oleju i słabą, prawdopodobnie słabą kompresję, ponieważ słabo pali, yy, na zimnym. Zobaczymy, co to zmieni, co zmieni płukanka. Silnik został rozgrzany. Ciśnienie przy takich obrotach jest trzy setne bara, czyli słabiutko. Dobra, gasimy i idziemy nalewać preparatu. Yy, naleję preparatu i uruchomię silnik na piętnaście minut, tak jak zaleca producent. No i, yy, po piętnastu minutach spuszczam olej i zalewam świeżym superolem. Aha, i nie powiedziałem jeszcze tutaj. Yy, obecnie jest wlany superol. Olej został wlany, yy, został bodajże na jesień, na jesień. Yy, czyli silnik przepracował na tym oleju mało, dość mało motogodzin. Yy, praktycznie stał całą zimę. Więc dobra, przechodzę do wlewania preparatu.
Silnik sobie pochodził około piętnastu minut po zalaniu świeżym olejem. E, teraz będę wlewał drugi raz preparat i znowu będę spuszczał olej. Tego już nie będę wam nagrywał, żeby nie przedłużać. Przechodzę do wlewania. Dobra, spuściłem olej. To, co zauważyłem, olej był dużo rzadszy, yy, czarny, ale nie aż tak jak wcześniej, ale czarny był. Jakie jest ciśnienie oleju po płukaniu silnika i przy sześćset obrotów na minutę? Ciśnienie oleju jest stałe pół bara. Silnik chodzi około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut, tak cały czas, i ciśnienie stoi w miejscu, odkąd odpaliłem. To by było tyle na dzisiaj. Zapraszam do oglądania następnych filmów. Cześć.